Cztery minuty do końca.
Ale my tak nie uznaliśmy! Nam tak nie uznaliśmy!
Identyczna sytuacja.
Ta sama sytuacja była i
A ja rzuciłem i dopiero popatrzyłem.
Zaliczone jest, tak? Antek!
Nie!
Zaliczone?
Nie.
Nie, okej.
Trzy minuty.
Trzy minuty. Time out. Time out.
Czas był.
Antek, out był, tak?
Po bloku out.
No, dobra, dobra, dobra. Sorry, ja dobrze wykryję.
Wiesz, no miałeś...
No, siedem weszło to...
Była okazja, to nie wiem, ile? Dwie, trzy trafiłeś teraz.
Czarny czy niebieski?
Po bloku czarny.
Okej. Czyli czy to nie jest dwanaście, tylko będę
No słuchajcie, jak widzimy, że jest stop i gościu biegnie na screena, to drugi to robi.
Tak. Do, do końca trzy minuty, do końca akcji osiem
Chce chce ktoś zmianę? Nie, no to grać.
Piotrek, osiem do końca akcji.
Dobra, będziemy krzyczeć najwyżej. Patrz tam. Ile jest jeszcze osiem?
osiem sekund do końca akcji. trzy minuty. trzy, dwa, jeden. Tak, w czasie, w czasie. W czasie, bo normalnie.
Nie, był blok, blok był. I piłka wyszła na aut, nie?
Tak.
Tylko znowu, jak jest rzut, jest po czasie, w sensie rzut jest w czasie, a jest blok, piłka wychodzi na aut.
No w sumie racja.
Już teraz nie zmienimy, ale tak się zastanawiam czysto teoretycznie.
No tak czysto teoretycznie powinno, wasza powinna być teoretycznie, no.
No, no. Bo nie ma nowych dwudziestu, tych dwunastu sekund.
No nie, no nie no, wasza powinna być.
No. Zobacz, to tak czasem szybko idzie, że nawet się nie zdążysz zastanowić.
Ale nie, tak musi być, bo masz rację, rzeczywiście tak jest.
No. Więc ta dwójka <laughs> na lewo.
Spalił się, spokojnie. Ale faul.
Nie, za gęsto.
Pięć, cztery, trzy.
Uważaj!
Dwie minuty.
Dobra.
Pięć, cztery.
Nie no jak, ej, nie, nie.
Zmiana, kto tam?
Ej, ale znowu nie zresetowaliście.
Marcin?
No przecież my dostajemy piłkę, byli trzy, dwa.
A to nie było skóry, ty wykozowałeś tutaj przecież.
Ale po ich akcja była.
Po przechwycie było.
Po przechwycie to było. Resetujcie to.
Nie ma dwunastu sekund nowych. No tak, no tak, ale to i co? Jest koniec czasu.
No ale pytałem, było w czasie.
To czemu No było w czasie, więc, a jest koniec czasu.
Ile jest?
Nie ma dwunastu nowych bloków.
Jednym? A do końca? Do końca.
Tak, dobra, wyjaśnimy po meczu.
Nie, jedenaście.
Dwie minuty!
Ale tu powinno być remis, bo powinno być... Nie, nie, nie. No bo ojciec pamiętam. To nie,
Było dziesięć jedenaście, było dziewięć dziesięć. Ej, było dziewięć dziesięć. dziewięć dziesięć było, trafił za dwa.
Tu jest, tak jest. Nie, teraz Dobrze jest,
Tak, dla nas, dla nas, jeden dla nas jest.
Ale on...
A przecież teraz trener Mateusz trafił tak.
A to jest remis. No a to jest remis. Było dziesięć, no.
Remis, remis, jedenaście jedenaście jest.
Bo jedenaście, no dobrze.
A tu jest.
Tak jak teraz jest.
Nie, nie, jest okej.
Teraz jest okej, bo było jednym.
Po jedenaście.
A co, Paweł też się zgadza, tak?
No okej.
Ej, nie z tej strony, gamonie.
Mam dwie rzeczy do robienia, więc...
Będzie widać, pyrometr jest.
Co?
Od zera.
Pięć.
Bo nie zaczęli.
Co? A co teraz było, bo ja nie widziałem.
Nie.
Ja mam czas i protokół, więc wy mi mówcie.
Out był.
Okej.
Ale ja na out wybiłem, nie ma nowych dwunastu.
Czyli...
No to jest przecież przerwanie akcji jest...
Nie resetuje się.
Nie resetuje się czas. Jak jest posiadanie, a ty mi zabierzesz.
siedem sekund było.
To to zostało się.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Co się stało? Liczyli! Pięć to było?
Tak jest! jeden dwadzieścia cztery. jeden dwadzieścia cztery do końca.
Ile zostało?
jeden
Minuta dwadzieścia cztery.
Nie, ale muszą skończyć mecz.
Jak skończą?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Spokojem.
Ej, ile do końca?
Minuta.
Trzy punkty i minuta do końca, nie daj wróci. Dobrze.
Dobra, graj! Graj! pięćdziesiąt dwie sekundy do końca!
Wiem, ja wiem, wiesz wszystko, sędziujesz, siedzisz tam, wiesz, grasz też, wiesz, wyskoczyłeś, stary.
Spokój, Jezus Maria!
Ile sekund akcji?
dziesięć! Bo to było od razu.
dziesięć odliczam!
osiem, siedem, sześć. Tak jest!
Ktoś liczy to?
A nie, czas normalnie leci.
Pięć. Dwadzieścia sekund do końca.
Dawaj.
Nie no, wygrali.
Czemu nie podałeś?
Koniec!
Też było z czasem. Punkt im zalicz.
Zalicz im punkty, żeby nie było, że ich oszukaliśmy.